Bardzo lubię, kiedy w momencie premiery moje filmy są idealnie dopasowane do nastrojów panujących aktualnie w polskim społeczeństwie. No i teraz wiadomo, że święta za pasem już tuż, tuż czas życzeń i prezentów, tak więc oczywiście w każdej tradycyjnej polskiej rodzinie wszyscy się nienawidzą. Ale wierzcie lub nie i wszyscy możemy wynieść z tego bardzo ważną lekcję. W świecie smartfonów też tak czasem jest, że komuś się przegotują pierogi, albo ktoś niedokładnie umyje okna, albo o zgrozo ktoś odłoży odkurzacz w złym miejscu. No i czasami przy choince każdy o tym zapomina, ale czasami świąt nie ma. I tak jak w poprzednim odcinku, chciałem w ogóle podpisać umowę na osiem, ale będą tylko dwa, bo mnie Netflix nienawidzi, no ale tam już nieważne. Tak jak w poprzednim odcinku opowiem Wam o pięciu z najgorszych smartfonów w historii. Tylko zanim przejdziemy do listy, ustalmy jeszcze jedną niesłychanie istotną rzecz. Mianowicie tak, to jest okropne, że dziesięć lat temu Wam się L G Cookie zacinało i przez to kolega Wam dziewczynę odbił, bo szybciej pisał es em esy. Nie była tego warta swoją drogą, ale w tym materiale mówiąc najgorszy mamy raczej na myśli smartfony, które robiły problemy czemuś jeszcze droższemu naszym sercom, czyli bezdusznym korporacjom. Takie, przez które producenci albo tracili grube miliony, albo całkiem upadali, bo wcześniej z pomysłami na nie upadali na głowę. No. Tak sobie myślę w wolnych chwilach, czy ludziom do czegokolwiek jeszcze jest potrzebne w życiu trzy D. Może powinniśmy w ogóle żyć w dwuwymiarowej przestrzeni, no bo zobaczcie, telewizory trzy D były i umarły. trzy D w kinach jakoś się tam trzyma, ale jest tego coraz mniej. trzy D w grach, w sensie, że coś wystaje, a nie że ludziki w telewizorze, nie ma. Nawet konsolkę Nintendo trzy D S później przemianowali na dwa D S, bo stwierdzili, że trójwymiar jest zbędny. Ale właśnie, przenośna konsolka Nintendo trzy D S z imponującym jak na tamte czasy ekranem trzy D bez okularów trafiła na rynek w dwa tysiące jedenastym roku. No i parę miesięcy później pojawiły się też dwa telefony wykorzystujące bardzo podobne rozwiązanie. L G Swift trzy D i H T C Evo trzy D. Ja się tutaj skupię na tym drugim, bo H T C chwaliło się swoim modelem znacznie bardziej i pewnie każdy, kto go kupił, to się na początku czuł, jakby Pana Boga za nogi złapał. Za nogi wystające z ekranu trzy D oczywiście. A był gorszy niż L G. Super ekstra funkcja trzy D działała tylko jeżeli patrzyliście wprost na ekran, bo pod kątami wszystko się rozmywało i od razu robiło płaskie. Co w przypadku konsolki do gier nie byłoby aż takim problemem, ale w telefonie, którego używa się wszędzie i na przykład wtedy, kiedy ktoś nie potrafi jeździć i akurat prowadzi autobus, którym wyjedziecie, no to to już zupełnie inna rozmowa. No ale przynajmniej trzy D dało się wyłączyć. A właściwie to bardziej dało się je włączyć, bo śmigało tylko w filmach i zdjęciach, które mogliście robić też sami za pomocą podwójnego aparatu. I to akurat było całkiem fajne, ale jakby no nie bardzo było komu to pokazywać i jak to pokazywać, a aplikacje, menu i w ogóle prawie wszystko nie używały trzy D. Telefon był przez nie cholernie drogi i sprzedawał się tragicznie, następca miał powstać, ale H T C zrezygnowało i już nikt inny z tą akurat formą trójwymiaru w telefonach nie eksperymentował. Natomiast zupełnie inne pomysły na to mieli Red i Amazon i wyszło im tak znakomicie, że ich smartfony omawiałem w poprzednim odcinku. No i oczywiście rozsądna lekcja z tego może być tylko jedna. trzy D jest całkowicie zbędne i tak naprawdę potrzebujemy ekranów cztery D.
W sumie jakby takie wybrakowane flagowce za ponad pięć tysięcy potrafiły pluć nam w twarz, to by było no, tak całkiem na miejscu. Wyobraźcie sobie, że jesteście samotnymi naukowcami, którzy przez całe życie pracowali nad czymś absolutnie zajebistym, na przykład nad teleportacją, i jak już prawie skończyliście, to się nagle okazało, że piętnaście korporacji was dogoniło. No i oczywiście zgrzytacie zębami, bo wasz rewolucyjny system teleportuje już całkiem sprawnie, ale wciąż ma swoje problemy, bo na przykład nie przenosi nóg albo wywołuje uczulenie na śladowe ilości orzechów arachidowych, czyli nie można jeść absolutnie niczego i się umiera. Ale po prostu musicie go pokazać, bo zaraz wyjedzie jakiś Samsung ze swoim i wasz już absolutnie nikogo nie będzie obchodził. No i taka jest mniej więcej historia Royole flexpai, czyli pierwszego pokazywanego publicznie i pierwszego sprzedawanego smartfona ze zginanym ekranem. Tę chińską firmę założyli tylko po to, żeby się zajmowała fikuśnymi ekranami. Na smartfonach to akurat za bardzo się nie znali, ale kiedy zaczęło się przebąkiwać o składakach Samsunga albo Huawei'a, wiedzieli, że muszą wypuścić własnego jak najszybciej. No i wypuścili. I podobno nawet troszkę tych składaków sprzedali, ale ja się bawiłem tym smartfonem, kiedy jeszcze żaden inny składak nie istniał i wyobraźcie sobie, ja tutaj zajarany recenzent, nowa technologia, taka futurystyczna, wow, wyobraźcie sobie, jak to musiał być zły telefon, skoro po dziesięciu minutach z nim nie potrafiłem o nim powiedzieć absolutnie niczego dobrego. To trochę tak, jakby mnie teleportowało, więc imponujące, ale bez nóg, więc raczej byłbym średnio szczęśliwy. Jak na swoje podzespoły to działał przeraźliwie wolno. Ekran w dotyku był jak z jakiejś zabawki za trzydzieści złotych. Miał beznadziejny aparat, tragiczny czas pracy i Androida wyglądającego jak, no akurat jeszcze nie ma telefonów zabawek z Androidem za trzydzieści złotych, ale jakby były to właśnie takie. Recenzenci pisali rzeczy w stylu FlexPai poświęca całą użyteczność tylko po to, żeby mieć składany ekran, albo bardzo dosadnie, jako telefon jest beznadziejny. No i ogólnie konkluzja była taka, że fajnie, fajnie, ale teraz to czekamy na prawdziwe składane smartfony. Parę miesięcy temu Royole wypuściło FlexPai'a dwa, który podobno jest znacznie lepszy, no ale co z tego, skoro ta marka i tak się już prawie każdemu kojarzy z tandetą. Szczególnie, że FlexPaiem w przebraniu był też ten pierwszy Escobar Fold, czyli smartfon brata Pablo Escobara. Pewnie się spiknęli, bo o robieniu telefonów wiedzą dokładnie tyle samo. W ogóle brat Pablo Escobara to jest taki tytuł związany z piastowaniem jakiejś niesłychanie istotnej funkcji, takich na przykład tata Muminka albo ojciec Androida. Bo jest taki koleś Andy Rubin, który był bardzo ważną postacią przy rozwoju Androida i to na tyle, że Android nosi nazwę Android, bo Rubin miał kiedyś taką ksywkę. No widzicie, no gdybym to był ja, to byście teraz używali systemu Super Pisarion trzy tysiące sześćset. W każdym razie w dwa tysiące czternastym roku odszedł z Google'a i niedługo później założył firmę Essential, która obiecywała robić smartfony bliższe pierwotnej idei stojącej za Androidem, czyli z długimi aktualizacjami i funkcjami naprawdę potrzebnymi użytkownikom. Takie wreszcie telefony dla ludzi, a nie kolejne wymysły zepsutych korporacyjnych śmieci. No i jako że twórca Androida robi własne smartfony, to jest całkiem niezły nagłówek, to pisali o tym wszyscy. No i jako że pisali o tym wszyscy, to inwestorzy dali im mnóstwo kasy. No i jako że inwestorzy dali im mnóstwo kasy, to w tym roku ogłosili upadłość.
Chyba coś pominąłem. A no tak, bo ich pierwszy i jak się później okazało jedyny smartfon był totalną finansową klapą. Trzeba mu przyznać, że wyglądał bardzo ładnie i miał długi i wąski ekran z wcięciem jeszcze przed iPhone'em dziesięć. Poza tym serio dostawał błyskawiczne aktualizacje, tak jak piksele od Google'a, i wspierał podłączane wygodnie moduły, dzięki którym mógł na przykład nagrywać filmy w trzystu sześćdziesięciu stopniach, odtwarzać dźwięk w lepszej jakości i chyba tyle, bo planowali tego dużo, ale nic więcej nie wyszło. Ale jak flagowy smartfon we flagowej cenie z funkcjami ważnymi dla prawdziwych użytkowników. Nie miał złącza słuchawkowego, nie miał ładowania indukcyjnego, nie był wodoszczelny, a według portalu iFixit był najtrudniejszym w samodzielnej naprawie smartfonem świata, no to coś się tutaj nie składało do kupy. A no i zdjęcia też robił słabe, a to miała być jedna z jego popisówek, tak więc wyszedł z tego smartfon w cenie korpo zepsutego Samsunga, gorszy od tego korpo zepsutego Samsunga, którego największym osiągnięciem było to, że pomimo najmocniejszego procesora i czystego Androida wciąż potrafił zamulać. Ostatecznie mało kto go kupił, inwestorzy zaczęli się wycofywać, akcesoria i następce poodwoływali, a ojciec Androida prawdopodobnie miał jeszcze wiele innych dzieci, bo oskarżono go o molestowanie seksualne i już mi się tam nie chce w tym babrać, ale to była gruba afera z setkami milionów dolarów za milczenie w tle. Niestety ja nie dostałem za milczenie ani złotówki, ale w sumie to możemy wszyscy o tym pomilczeć i, i wtedy poprosimy. Co wy na to? Historię Galaxy Note siedem zna każdy, ale to jest troszkę tak jak z ulubioną bajką dla dzieci, że wszyscy mnie zawsze proszą: wujku Michale, opowiedz jeszcze raz o wybuchającym Samsungu, prosimy. No to proszę bardzo, no zróbcie sobie kakałko, usiądźcie, bo wujek tam był. Znaczy prawie, bo to był jedyny moment, to znaczy może z wyjątkiem tego, jak się odważę powiedzieć cokolwiek złego o którejkolwiek z konsol albo cokolwiek cokolwiek o Apple'u, jedyny moment, kiedy mogłem uznać moją pracę za niebezpieczną. Bo najpierw pojechałem na super tajny przedpremierowy pokaz Note'a siedem do Londynu, czyli jakby coś mi się tam stało, to by chyba nawet nikt nie wiedział co i gdzie, a później miałem go od razu po premierze i chyba nawet po jakimś weselu z nim chodziłem. Jak z granatem, kurczę. Ale o co chodzi? Cofnijmy się rok przed premierą Note'a siedem. W owym czasie wyszło rozporządzenie Samsunga Samgusta, aby przeprowadzić spis smartfonów w całym państwie. No i zdecydowali, że Galaxy Note'a pięć w ogóle nie będą sprzedawali w Europie. A nawet jakby ktoś chciał sobie sprowadzić, to ten Note pięć nie miał oprócz rysika nic wspólnego ze starszymi modelami i zdaniem większości osób wywalili z niego wszystko, za co ludzie Note'a kochali. Dlatego na Note'a siedem cały świat, a szczególnie cała Europa czekali jak nigdy. I zapowiadał się naprawdę zajebiście, sam mu nieźle słodziłem w pierwszych wrażeniach, ale szybko się pojawiły doniesienia, że niektóre egzemplarze, i tutaj uwaga, bo Samsung bardzo nie lubi sformułowania wybuch, bo one rzeczywiście nie wybuchały, tylko, i tutaj się chyba zgodzimy, że to jest znacznie mniejsza szkoda, ulegały samozapłonowi. Koreańczycy szybko się ogarnęli, że coś rzeczywiście jest na rzeczy, więc rozpoczęli ogromny program zwrotów i wymiany telefonów na nowe egzemplarze. Ale uwaga, bo się szybko okazało, że te egzemplarze mają zupełnie inną wadę fabryczną, która jednak skutkuje dokładnie tym samym, czyli wybuch.
Samospaleniem. Note siedem stał się najpopularniejszym smartfonem świata, bo mówili o nim nawet w wiadomościach, a, a to jakby oficjalnie definiuje. A poza tym pojawiło się mnóstwo oficjalnych zakazów, na przykład nie można go było wnosić do samolotu. Samsung stracił kilka miliardów dolarów i mnóstwo ludzi myślało, że to już koniec serii Note, a może i w ogóle Samsunga na rynku smartfonów. Ale podnieśli się, sprawnie przeprowadzali te zwroty, zmienili standardy bezpieczeństwa i cały proces projektowania i serio mi tym zaimponowali. A rok później Note osiem był zajebisty i już żadny kolejny mi się aż tak nie podobał. I z tego przykładu również wszyscy możemy wyciągnąć bardzo ważną lekcję. Mianowicie po piątce to powinna być szóstka, a oni zrobili od razu siódemkę, żeby wyrównać numerację z Galaxy S i pewnie, żeby im ta siódemka szczęście przyniosła. A pani katechetka już w zerówce mówiła, żeby nie wierzyć w takie pierdoły, więc teraz mają za swoje. Ej, powiedzcie, jak się wam mnie teraz ogląda? Komfortowo? Dobra, może moja morda to nie jest akurat najlepszy przykład, ale generalnie jak macie pośrodku ekranu wielką czarną belkę, to powinniście zdecydowanie wyłączyć Pornhub. To ogólnie wrażenia z patrzenia na cokolwiek są dosyć mało komfortowe. Dla wszystkich z wyjątkiem japońskiej firmy Kyocera, która w dwa tysiące jedenastym roku na dwieście lat przed składanymi ekranami postanowiła zrobić smartfon, który po prostu miał dwa wyświetlacze. No i ostatnie pomysły L G pokazały, że to wcale nie jest takie głupie, ale na pewno nie w tej formie. No i ostatnie pomysły L G są ostatnie, a to jednak było dziewięć lat temu. Kyocera Echo z dwoma ekranami po trzy i pół cala każdy sprytnie rozsuwała się z trybu smartfona do trybu tabletu. I wtedy albo górny ekran pokazywał inną część apki niż dolny, czyli na przykład górny konkretnego maila, a dolny listę wiadomości, albo mieliście otwarte na obu dwie różne apki naraz, albo całość tworzyła jeden dużo większy obraz. Tylko że takich apek na dwa ekrany to za bardzo nie było. Do dwóch otwartych w tym samym czasie to jeszcze wtedy troszkę mocy brakowało, bo wtedy na smartfonach to jedna aplikacja chodziła ledwo, ledwo. A w trybie całości mieliście tę wielką, czarną... No już nie będę mówił. Tak więc to był super oryginalny telefon, którego każda super oryginalna funkcja działała super oryginalnie źle. Ekstra. Od tamtego czasu sporo się zmieniło i takie pomysły mają teraz oczywiście znacznie więcej sensu, ale nie zmieniło się jedno. Że duże ekrany żrą baterię. A ta w Echo była akurat dosyć mała i działała tak krótko, że od razu w pudełku dostawaliście drugą na podmiankę. A teraz to co dostajecie w pudełku? Igiełkę? A wtedy w ogóle telefony w standardzie miały wymienne baterie i to się teraz wydaje jak jakiś inny świat zupełnie. No, w każdym razie, mimo fajnego pomysłu, sprzedał się tragicznie, a z takich sukcesów to na przykład na portalu Pocket Now był omówiony w pierwszym odcinku prestiżowego programu Najgorsze gadżety w historii. Ale tak wam powiem w zaufaniu, że czasami tęsknię za czasami, kiedy na rynku smartfonów było więcej eksploracji i takich eksperymentów. A teraz to właściwie prawie wszystko się projektuje od kalki, chociaż już widzę, że jest troszkę lepiej niż rok albo dwa lata temu, bo są składaki, bo są te cudaki od L G, bo są... No w sumie to wszystko i chciałbym więcej, no ale to jakiś początek. I tego wam i sobie życzę, ale jeszcze bardziej życzę wam wesołych świąt. Tam się nie pozabijajcie przy tym sprzątaniu i mam nadzieję, że nie przerwaliście na przykład odkurzania, żeby mnie obejrzeć, bo jak mama albo druga połówka zobaczą, to... W każdym razie dobry subskrybent to żywy subskrybent. Dużo prezentów pod choinką, zdrowia, a tymczasem dzięki za oglądanie. Mówię coś teraz tak w tle, żeby się reklama nie włączyła, bo tutaj YouTube zawsze umieszcza reklamę, bo jest przerwa i się ludzie wkurzają, a nieraz mówią, że to śmieszne, albo że to moja zasługa, a to wcale nie jest moja zasługa. No, do zobaczenia.